Bardzo się cieszę, że udało się w końcu powołać rozgrywki młodzieżowe na Podkarpaciu. Na razie jest to Okręgowa Dębicka Liga Juniorek Młodszych. Cztery zespoły, super. Dziewczyny mają się gdzie ogrywać, bo do tej pory mieliśmy z tym problem. Znaczy dziewczyny, dziewczęta trenowały, te, które tam łapały się już do zespołu pierwszego, mogły sobie pograć, natomiast pozostałe obchodziły się smakiem. W tej chwili grają. Jest to fajna zabawa, gramy zespołem czterorundowym, będzie po dwa mecze z każdym przeciwnikiem. Chciałem podziękować władzom podokręgu w Dębicy, bo takiego wsparcia właśnie w związku nam brakowało, a dzięki panu Błaszczykowi, prezesowi podokręgu w Dębicy i panu Wieśkowi Radzie, no to stało się to, co, co, na co bardzo czekaliśmy. Ta liga jest, funkcjonuje. Cieszę się, że, że możemy te dziewczęta nasze ogrywać. Jest to korzyść także dla kadry Podkarpacia, bo myślę, że docelowo ta liga stanie się bazą dla, dla tej kadry. Będziemy mieli w końcu zawodniczki ograne, a nie tylko dziewczęta w przypadku, w przypadku turystki, które od czasu do czasu na kadrze są ogrywane.
Przed dziewczynami jeszcze bardzo dużo pracy, ale myślę, że to jest świetna inicjatywa, że w końcu udało się na Podkarpaciu stworzyć ligę dla dziewcząt. Wiadomo, brakuje trochę kadr, żeby poprowadzić właśnie specjalizujące się w, w szkoleniu dziewcząt, ale myślę, że z biegiem czasu ten sport stanie się u nas popularny.